Thank you Jestem Oskar Lisiński i na dole pod moimi stopami są warsztaty animacji. E, przyjechała do nas pani reżyserka Iza z Niemiec i e, wraz z nią tworzymy animację na Zlot Głosów w Szczecinie 2013. Jest to historia o marynarzu, który w pogoni za swoją wybranką trafia do podwodnego Szczecina. Robimy własny film, żeby zaprosić Was do Szczecina. Tworzymy animację poklatkową. Lalki i scenografię wycinamy z papieru. Potem wymyślamy historię, a na koniec podkładamy dźwięk. Lalki i scenografię ożywiamy za pomocą ruchu i zdjęć. Na jedną sekundę filmu przypadają 24 zdjęcia. Oglądajcie naszą animację! Zapraszamy do Szczecina w Sierpniu. Kierunek Szczecin Odkryj na dobre Szczecin Szczecin, Floating Garden.